Witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Retro Niedzieli. Dzisiaj znowu się pościgamy. Pościgamy się w stylu NES-owym, pościgamy się w F-1 Race. Tak, spolszczyłem tę nazwę. No mniejsza. Jest to jedna z tych gier, które pamiętam w taki sposób, że po prostu mój tata w to grał. Tak, mój tata grał w niewiele gier na NES-a. Ograniczał się praktycznie do... Chwila, do czterech. Galaxian, Dr. Mario, właśnie F1 i Tiny Toon Adventures, przy czym dochodził do pierwszego bossa i raz tylko udało mu się to wygrać. Możliwe, że... A, i możliwe, że jeszcze Road Fighter, tak, to tam też <clears throat> gra, którą kiedyś może pokażę. A dzisiaj przenosimy się właśnie na tor Formuły 1. I cóż, naszym zadaniem, tak jak w większości gier wyścigowych, jest to, aby przebyć okrążenie. Tutaj tak naprawdę nie o same wyścigi biega, bo te auta się zupełnie... O, świetnie. Te auta się w zupełnie randomowych miejscach pojawiają. Tak, i za każdym razem mamy tutaj czas. O, oczywiście musiałem spieprzyć już na samym początku to wszystko. Na zakrętach powinniśmy zmienić sobie na... znaczy obroty na nieco mniejsze. O, szlak, co ja robię? Sorry, ale w tej grze nigdy nie czułem się zbyt dobry, a że to jest pierwsza plansza i ja już przegrałem dwa razy, to nie świadczy to o dalszych postępach zbyt dobrze. O tak, o tak. Ale widzicie, taki realizm, auto nam się ślizga. No, wiecie co teraz się stanie? Zatrzymamy się i nie dojedziemy na miejsce. Dobra. Ale to jest spowodowane tym, że w ogóle nie ćwiczyłem. Tak jak ćwiczę zazwyczaj większość gier które nagrywam w retro niedzieli, tak tutaj tego nie zrobiłem. No logiczne jest to, no poprzedni odcinek z Ruskich Jaj, no to tam chyba nie za dużo jest do trenowania. Tutaj już mamy taką dyscyplinę, taki inaczej, taki rodzaj gry, gdzie warto się właśnie wykazać, więc warto też poćwiczyć. No ale mniejsza, no jak zresztą widzicie tutaj te wyścigi są tylko teoretyczne, dlatego że tak na dobrą sprawę te auta w zupełnie randomowych miejscach się pojawiają i... Nie! Cholera jasna! No i tak naprawdę się z nimi nie ścigamy, jest to bardziej time trial, tak bym powiedział. Tylko że tak jak w wielu wyścigach time trial jest jedną z opcji, tak tutaj na dobrą sprawę on jest sensem całej tej gry. Czy uda mi się to wygrać? Oczywiście, że nie. A może? Udało się! <laughs> Ale ledwo co, nie? <laughs> Ale spokojnie, udało się. O, teraz mamy jeszcze lepszą trasę. To, co mnie zawsze zastanawiało w tej grze, co zawsze było dla mnie takim mindfuckiem, jak widzicie, no ta mapa może by sugerowała, że w pewnym momencie to my przejeżdżamy pod jakimś mostem. Nie? No bo te drogi na siebie nachodzą. Nic bardziej mylnego, tutaj tak nie ma. Tutaj, znaczy co prawda ta droga rzeczywiście biegnie tak jak no, ta mapa pokazuje, ale żadnego mostu tutaj nie ma. A. Dobra, tutaj jeszcze da się w miarę komfortowo wejść w zakręt. I nawet powiem wam, że mam jakiś przyzwoity czas, bo 2 sekundy mi zostały. No panie. Te auta... Znaczy, dlaczego w ogóle ja wybucham, jak w nie trafiam? Ja jestem gorszym tutaj bolidem Formuły 1, tak? Z tańszych materiałów, mniej sponsorów. Ale dobra, ciśniemy dalej. Ciśniemy dalej i zobaczymy, co z tego wyniknie. Czy uda się ukończyć tę planszę. Tak, czy się uda... A, udało się. O, i nawet trochę lepiej niż w poprzedniej, co jest dziwne. Dobra, teraz mamy rękawice śmierci. Tak to chyba jakoś w dzieciństwie nazywałem, bo to mi bardzo rękawice przypominało. Oczywiście rękawice z profilu. O, tu też widzę, że mamy więcej czasu. Sugeruję, że ta plansza chyba jest trudniejsza. Ale nie wiem, nie znam się.
Retro... Nie, retro lamienie. Tak się powinna nazywać ta seria. W tej chwili. No, to ja sobie sukcesów już nie wróżę. Ja sobie sukcesów tutaj nie wróżę. Kiedyś to były czasy, daleko można było tu dojść, a teraz proszę bardzo, 3 sekundy i już zginąłem. No czemu im się nie kończy paliwko? No fuck. No nie, nie chcę od początku. Zrobimy inaczej. Zrobimy inaczej, ponieważ możemy tutaj sobie ustalić poziomy trudności, tak jakby. O, i możemy zacząć od naszej rękawicy. Tylko nie wiem, czy to jest system punktowy, ale jeżeli jest system punktowy, to wiadomo, w tej chwili tak naprawdę zaczynamy od zera. No i kurde, ja nie czuję tych 400 km na godzinę, jak mi tam pokazują. No ponad 40, no. Boże! Widzisz i nie grzmisz. Albo lepiej niech nie grzmi, bo mi jeszcze kompa rozwali. Nie! I coś tak powoli, powoli zaczynam czuć, że tutaj też się to nie powiedzie. Wyścig się skończy katastrofą. A może nie? Dobra, no jeszcze tam na ostatkach, na oparach dosłownie żeśmy zajechali. O nie, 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 koleżko. Tak łatwo mnie nie udupisz. Zrobisz to <laughs> jeszcze łatwiej. No ślizganie się, no w grze takiej ślizganie się, kurde. Nie wiem, czy w Mach Riderze też tak było. Chyba w Mach Riderze chyba aż tak... Znaczy nie no, było ślizganie, ale chyba tylko w momencie, jak jechaliśmy zimą. Bo wiadomo, Mach Rider zainwestował wszystko w strzelanie, ale nie zainwestował wszystkiego w... W opony zimowe. A wypierdzielać. Dobra, skoro nie przeszliśmy średniej planszy, to ta na pewno będzie dobra. Ta plansza przypomina tego Wormsa z rozdziawioną paszczą, który właśnie zobaczył co mógł zobaczyć? No właśnie, to zostawiam to tutaj wam do...
Do oceny, co on mógł zobaczyć? Zobaczył teledysk Eliski z Warsaw Shore i stwierdził, że nie chce więcej żyć na tym świecie. Nie wiem, czy ogarniacie te trasy wyobraźnią tak samo jak ja, bo ja to mam już, to są praktycznie pomysły z dzieciństwa. Nie wiem, czy gdybym pierwszy raz tę planszę zobaczył, to bym tak samo stwierdził. No jak ja mam tam dojechać? Przecież ja nawet w połowie drogi nie jest. A nie, no dobra, no jestem w połowie drogi. Ale spokojnie. Na pewno się teraz uda. Jak widzicie, tutaj gra jest też mocno zaawansowana, ponieważ zmieniają nam się pory dnia. Widzicie? Pory dnia się zmieniają. Taka gra... To już były zaawansowane rzeczy. No jak miałem go ominąć? Serio, jak miałem go ominąć? Nie, nie dla mnie Formuła 1. To jest w ogóle śmieszne. F-Zero prowadzisz 700 km na godzinę, spoko, wygrywasz wyścig. Formuła 1, no i jak ja miałem tam dojechać? Jak mi paliwa nie starczy. Maksymalnie możesz wyciągnąć mniej niż 400 km na godzinę. Co ty? Przegrywasz. A po prostu zawsze mogę się obronić, że po prostu za wolno. To było za wolno i dlatego. A tak naprawdę to lamiłem w tę grę i stąd. No. Także chyba będziemy kończyć na tym, bo <laughs> nie będę się tutaj dłużej pogrążać. Do następnego.